Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Rozmowa kontrolowana.
Dzień dobry, panie senatorze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Zajmuje się pan ustawą uchwaloną przez Sejm o pomocy dla frankowiczów. Głosowanie w Sejmie na ich korzyść nazwał pan pomyłką. Dlaczego?
No, rzeczywiście tutaj posłowie daleko odeszli od tego rozwiązania, które było wynegocjowane, uzgodnione i które było najbardziej racjonalne z punktu widzenia i wynegocjowane przez rząd, ale zawsze tak musi być, że jednak nie może być sytuacji takiej, że wrzuca się poprawki, które w sposób radykalny zmieniają ustawę.
Ale wynegocjowane przez rząd.
Ale chcę w pierwszej kolejności, chcę w pierwszej kolejności powiedzieć, że oczywiście bardzo chcemy pomóc frankowiczom, chcemy, żeby mogli oni wyjść z tych tarapatów, w których się znaleźli, trochę nie z własnej winy, ale większość sejmowa, która się doraźnie utworzyła właśnie dla tej ustawy, trochę populistycznie, bo to przecież cała opozycja plus P S L zagłosowały za tą poprawką wbrew y, rządowi i wbrew Platformie Obywatelskiej.
Ale większość sejmowa je przyjęła. Ta poprawka koszty przewalutowania dzieli dziesięć do dziewięćdziesięciu na niekorzyść banków. Wy chcecie wrócić do rozwiązania, że kredytobiorcy i banki będą po połowie ponosić odpowiedzialność.
To by... To, tak, gdybyśmy patrzyli tylko na ten problem z perspektywy problemu frankowiczów, to można by powiedzieć, o, bardzo dobrze, dobrze się stało i możemy pomóc tym ludziom, którzy zaciągnęli przed laty kredyty we frankach. Ale musimy pamiętać, że w Polsce, ale panie redaktorze, panie redaktorze,
Ale to by była realna pomoc w tym rozwiązaniu. Rzeczywiście eksperci mówią, przy takim rozwiązaniu dziesięć do dziewięćdziesięciu warto przewalutować kredyt.
Z, no, ekspertów trzeba bardzo ostrożnie słuchać, bo oni z reguły są jednak reprezentantami tych stron, które ich w jakiś ten czy inny sposób wspierają i no niestety czasami są wyraźnie lobbystycznie, w, nie tylko w dobrym tego słowa znaczeniu nastawieni. Natomiast musimy pamiętać, że większość kredytów, jakie w Polsce biorą obywatele, to są kredyty złotówkowe. I nie można doprowadzić w naszym kraju do sytuacji, że ponownie osoby, które zaciągają kredyty we frankach lub w innych walutach, są uprzywilejowane w stosunku do osób operujących złotówkami. A więc w sytuacji, gdybyśmy doprowadzili do sytuacji, że y, doprowadzili do tego, że dziewięćdziesiąt procent przy przewalutowaniu tych kosztów operacji przyjmą na siebie banki, pozycja osób biorących kredyty we frankach byłaby zdecydowanie lepsza od tych, którzy biorą kredyty w złotych.
Tylko, ale pan ma świadomość, że powrót do tej pierwotnej rządowej propozycji ograniczy w większości przypadków, a w większości przypadków będzie nieopłacalny dla frankowiczów.
Więc nie możemy takich rzeczy zrobić, natomiast musimy... Panie redaktorze, dla części będzie bardzo opłacalne. Tutaj te rozwiązania zakładają, że będą dla tych, którzy zakupili mieszkania mniejsze, a więc dla tych osób, które jednak traktowały zakup mieszkania jako kwestię swoją życiową, a nie jaką kwestię dodatkowego, luksusowego rozwiązania.
Natomiast raz jeszcze chcę powiedzieć, nie, ta operacja odbyłaby się także kosztem tych, którzy zaciągają kredyty w złotych. Musimy pamiętać, że w bankach nie najważniejszy jest właściciel tego banku, chociaż oczywiście także ważny, ale najważniejszy w banku jest ten, który przynosi pieniądze i składa tam swoje lokaty. On musi mieć poczucie bezpieczeństwa i musi być pewny, że decyzje, jakie podejmują właściciele banków, pracownicy tych banków, że one także bronią ich wkładów. Natomiast dzisiaj chcielibyśmy doprowadzić do sytuacji tylko takiej, że najważniejszy jest ten, który bierze kredyt. Musimy także pamiętać, że przed laty ci, którzy brali kredyt we frankach, pukali się w głowę i mówili, bierzesz w złotówkach, tak? Bierz w frankach, bo to jest najkorzystniejsze rozwiązanie. I przez lata ludzie z tego korzystali.
Bo było.
Dzisiaj sytuacja się zmieniła. Ale jednak przez cały czas, mimo tego, że mówiono złotówki nie warto brać, ludzie konsekwentnie, pamiętając o tym, że zarabiają w złotówkach, że operują w Polsce, gdzie obowiązuje złoty jako waluta, no korzystali z tego złotego. I teraz ci ludzie, ci, którzy korzystają ze złotego, czyli naszej narodowej, krajowej i państwowej waluty, byliby ponownie w gorszej sytuacji. Tak nie może być.
Czyli przywrócicie to rozwiązanie pięćdziesiąt do pięćdziesięciu.
Jeszcze raz chcę powiedzieć, chcemy pomagać frankowiczom, ale musi to być pewna równowaga. To musi być równowaga także rozłożona w czasie, tak jak proponowane to jest. Jak w szczegółach jeszcze to zrobimy, to trudno mi powiedzieć, bo na posiedzeniu komisji ja będę tą sprawę rozpatrywał dwudziestego siódmego sierpnia, dlatego tak długi czas daję na to, żeby zebrać informacje od y, Komitetu Stabilności Finansowej, a więc od ministra finansów, y, przewodniczącego Komitetu, Komisji Nadzoru Finansowego i tak dalej, i tak dalej, Narodowego Banku Polskiego.
Pod koniec sierpnia będzie komisja. Mhm. A nie boi się pan, że pójdzie taka fama, że Platforma chce tylko pomagać w słowach frankowiczom?
Ależ panie redaktorze, można oczywiście różne plotki rozrzucać. Ta sprawa jest i tak bardzo kosztowna, cała operacja, przekwalifikowanie tych banków.
Mhm.
Ona kosztuje i tak około no, kilkanaście miliardów złotych, więc można zawsze mówić, że w słowach się tylko robi. Tutaj jest absolutnie realna i racjonalna forma pomocy. Można przed samymi wyborami deklarować i pomagać wszystkim, ale później ktoś musi za to zapłacić. Ta operacja, którą y, chciałaby przeprowadzić opozycja i tak łatwo rzuca pieniądze i rozdaje pieniądze, nie swoje także, ona byłaby kosztem dla banków, kosztem dla tych, którzy lokaty mają swoje złotówkowe, kosztem dla budżetu państwa. Sam budżet państwa na tej operacji straciłby około półtora miliarda złotych i operacja byłaby przeprowadzona natychmiast. Więc to nie jest takie proste i oczywiste. To wymaga niezwykłej ostrożności. To są finanse publiczne i finanse ludzi, środki, pieniądze, które inni złożyli w formie lokat. Więc tutaj trzeba z dużą ostrożnością i racjonalnością. Łatwo rzuca się łatwe obietnice, ale później trzeba z nich umieć wybrnąć. Jak pan redaktor wie, w czasie nawet kampanii wyborczej prezydenckiej różni politycy opozycji rzucali różnego rodzaju obietnice. Dzisiaj po wyborach nawet prezydent mówi, tak, my zmienimy wiek emerytalny, tak, my Podniesiemy kwotę wolną od podatków, ale pod warunkiem, że rząd przygotuje odpowiednią ustawę. Czyli dzisiaj ci sami ludzie, którzy tak łatwo rzucali różnego rodzaju słowa w trakcie kampanii wyborczej, mówią, że dopiero jak rząd zaproponuje rozwiązanie. I chciano by, żeby jeszcze te rozwiązania były zaproponowane jeszcze przed końcem obecnej kadencji, co jest oczywiście tak samo cyniczne, tak samo jak ta operacja.
A wy nie chcecie.
My chcemy to robić, tylko chcemy to robić spokojnie, racjonalnie. Nad takimi sprawami nie podejmuje się decyzji w trakcie kampanii wyborczej i przy nastrojach nie podejmuje się.
Oj, panie senatorze, wiele decyzji się podejmuje w kampanii wyborczej.
Panie redaktorze, ja jestem przewodniczący Komisji Budżetu i Finansów w Senacie, więc absolutnie staram się tych spraw mocno pil- pilnować. Zdaję sobie sprawę, że są różnego rodzaju obietnice, zdarzają się nawet w wykonaniu pani premier, przecież była niedawno u nas na Pomorzu i obiecywała pomoc w różnych sytuacjach, czy w Słupsku, czy w Smołdzinie i tak dalej.
Mhm.
I jestem przekonany, że te obietnice zostaną spełnione. Ale to są sprawy drobne w ramach istniejącego budżetu, który jest uchwalony i tak dalej. Natomiast nie można przewracać do góry nogami całego systemu w, w dwóch miesiącach, ostatnich dwóch miesiącach kadencji.
Panie senatorze, w tym roku mija dziesiąta rocznica uchwalenia ustawy o mniejszościach narodowych i etnicznych oraz języku regionalnym. Na razie jedynym językiem regionalnym jest język kaszubski. Pana zdaniem ta ustawa uratowała tożsamość kaszubską?
Nie na razie, ale jest jedynym, bo po prostu to jest jedyny język regionalny w Polsce, mimo że inni starają się, aby taki status nadać swoim gwarom, to wydaje mi się, że tak nie można tego w ten sposób traktować. No, język kaszubski jest językiem, że tak można powiedzieć, odrębnym od zawsze i zawsze był tak traktowany za czasów P R L u, tylko część naukowców ze strachu trochę może, czy z innych powodów koniunkturalnie inaczej się wypowiadała.
Mhm. Ile pieniędzy budżet państwa przeznacza na ratowanie języka kaszubskiego?
Natomiast budżet rzeczywiście język kaszubski jest ratowany głównie dzięki staraniom y, mieszkańców Kaszub i samych Kaszubów, którzy nie mając do tej pory żadnego wsparcia lub niewielkie, potrafili przechować tą wielką y, tradycję i tożsamość i, i, i także bogactwo przecież y, narodu polskiego jako język kaszubski.
Tożsamość.
Natomiast w tej chwili od tych dziesięciu lat rzeczywiście na naukę języka kaszubskiego w szkołach państwo polskie przeznacza ogromne pieniądze. To są środki powyżej stu milionów złotych rocznie, które są przekazywane gminom na y, naukę języka. Są także środki na przykład na tablice dwujęzyczne, które już w wielu, bardzo wielu gminach w naszym województwie się znalazły. No i oczywiście na wiele, wiele innych y, działań związanych z kulturą, z wydawnictwami i tak dalej. A więc to wsparcie jest ważne i doceniane, ale ono pieniędzy...
Ale rozumiem, że za mało, za małe, dlatego że apeluje pan do samorządu województwa o strategię dla języka kaszubskiego.
Ale mówię to nie dlatego, że jest za mało pieniędzy, wręcz odwrotnie, mówię, że jest dużo pieniędzy.
Nie chcę mówić, że za dużo, ale że jest dużo pieniędzy na to, ale żeby skoordynować te wszystkie działania i uczynić je bardziej efektywnymi, czyli bez dodatkowych pieniędzy, bez złotówki dodatkowych pieniędzy. Ja w tym piśmie, na które pan się powołuje, to dwukrotnie podkreślam, do pana marszałka województwa, marszałka województwa oczywiście.
To jest pismo do marszałka Mieczysława Struka. Też Kaszuby.
I w tym piśmie proszę, aby samorząd województwa uchwalił strategię ochrony, rozwoju i promocji języka, ale więc pokazywanie, jakie działania wspólne powinny być podejmowane przez gminy, samorządy, w jaki sposób byłyby one koordynowane na przykład poprzez samorząd wojewódzki, jaka rola byłaby w tym na przykład organizacji pozarządowych typu Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie czy innych.
A co tam miałoby być?
I y, to jest działanie, które by pokazało równocześnie mieszkańcom naszego regionu, że także władza publiczna na tym szczeblu regionalnym, czyli ten rząd regionalny, przejawia szczególną troskę o język, bo pokazuje, jak powinno to się zrobić. To nie jest jakaś sytuacja nadzwyczajna tutaj u nas, w Polsce czy na Kaszubach, ale takie działania podejmują różnego rodzaju inne władze regionalne w innych krajach w Europie, tam gdzie małe języki, które są elementem tej tożsamości lokalnej, no są zagrożone. Nie mówię o przypadku Katalonii, gdzie ten język w Hiszpanii jest bardzo silny i w zasadzie niezagrożony, ale jest wiele małych lokalnych języków, jak na przykład w Wielkiej Brytanii język walijski czy Bretonii we Francji i tak dalej, i tak dalej, gdzie właśnie władze regionalne, najczęściej regionalne, bo to jest element w pierwszej kolejności, powinien być element polityki regionalnej, pokazują, jakie działania powinny być podejmowane. I stąd to taka prośba, ale jeszcze raz chcę powiedzieć, nie o dodatkowe pieniądze, wręcz odwrotnie, a więc żeby właśnie w imieniu samorządów podjąć pewne działania.
Tylko pewną koordynację, pewien pomysł, pewną strategię.
I drugim elementem tej strategii byłoby utworzenie, ja nazwałem to roboczo Akademii Języka Kaszubskiego, która byłaby instytucją powołaną przez samorządy, także ze środków, które są przeznaczone z budżetu państwa na y, naukę języka kaszubskiego, po to, żeby tę sprawę także y, koordynować, gdzie mogłaby funkcjonować, no różne cele mogły być właśnie tej takiej instytucji samorządowej, y, te, te cele mogły być realizowane. A więc jest tych wiele spraw, które mogłyby być w ten sposób robione, jak mówię, ale jeszcze raz chcę powiedzieć, środki, które są przeznaczone, są naprawdę duże w tej chwili i chodzi raczej o ich racjonalne wydatkowanie, bo często w niektórych gminach widzimy, że tylko część tych środków jest przeznaczona na ten cel, na który przeznacza je państwo.
Panie senatorze, pan powiedział, powiedział pan, że język kaszubski jest jedynym językiem regionalnym. Ja użyłem sformułowania na razie. Pan yy, jak gdyby tak odniósł się do tego na razie, że nie na razie, tylko że jest jeden, reszta to są gwary. Śląski jest gwarą?
Panie redaktorze, mówię dlatego, że po prostu Śląsk, Śląsk to jest grupa gwar, tak?
Ale śląski jest gwarą? Mhm. Ale dzisiejsza Rzeczpospolita pisze o przedwyborczym geście Platformy Obywatelskiej dla śląskich separatystów.
I dlatego
W ubiegłym tygodniu Sejmowa Podkomisja przyjęła projekt o dopisaniu Ślązaków do listy mniejszości etnicznych.
Mało prawdopodobne, jak takie sytuacje mogą się zdarzyć gdzieś na posiedzeniach komisji czy podkomisji nawet, gdzie z reguły,
Ślązacy staliby się taką samą mniejszością jak Łemkowie, jak Romowie, jak Tatarzy.
jak, jak pan wie, że nawet Kaszubi, którzy mają swój odrębny język, nie są odrębną mniejszością etniczną, bo zgodnie z ustawą mniejszości etniczne to są właściwie grupy tak samo jakby, które mają taki sam status jak odrębne narody, ale nie mają swoich państw. I dlatego też myśmy to robili.
No nie do końca, nie do końca.
No, panie redaktorze, mhm, przed oczyma.
Znaczy ja mam, ja mam, ja mam, mam, mam ustawę przed oczami, więc to, to nie jest tak, że e, musi spełniać następujące warunki. Jest mniej liczna od pozostałej części ludności Rzeczpospolitej. Ta grupa obywateli w istotny sposób odróżnia się od pozostałych obywateli językiem, kulturą lub tradycją. Kaszubi, dlaczego nie Kaszubi mniejszość etniczna? E, przecież. E, e, o ile pamiętam, e, przed dwoma laty już e, Stowarzyszenie Kaszubska Jednota wystosowało pismo do Komisji Wspólnej Rządu i Mniejszości o, o, o to, żeby Kaszubi stali się mniejszością etniczną.
Panie redaktorze, to tutaj jednak jasne. Tylko tutaj dotykamy innej sprawy, tak? To są oczywiście kwestie, czy ktoś się czuje odrębnym narodem, czy kwestią etniczną, yy, mniejszością etniczną, to są sprawy dynamiczne. One się zmieniają w czasie. Tak? I może być w którymś momencie, że jakaś grupa yy, w jednej grupie narodowej jest, czuje się integralną częścią tego narodu. Po latach, w wyniku różnych zmian, y, jakie następują, może ona uznać siebie w swojej większości jako odrębną mniejszość, nawet narodową. Natomiast kwestie językowe to są kwestie oczywiście, które charakteryzują pewną mniejszość, ale one nie są warunkiem, żeby był odrębny nawet naród. Bo jak pan wie, w Europie, jeszcze, ale żebym mógł skończyć jedno zdanie, tak, że w Europie,
Ale to po co, te, po co ten gest podkomisji przedwyborczy posłów Platformy Obywatelskiej wobec Ruchu Autonomii Śląska?
tylko jedno zdanie, tak, są w Europie narody, które mówią tymi samymi językami, a są różnymi narodami, prawda?
Mhm. Tak.
Język, narody języka niemieckiego na przykład. Panie redaktorze, to nie jest gest ze strony Platformy Obywatelskiej. Jak pan redaktor zauważył, podkomisja zdecydowała w tej sprawie.
Tak.
W takich podkomisjach z reguły są osoby, które zapraszane są do, lub mogą w tym uczestniczyć, które mają takie przekonania.
Ale nie głosują.
Więc one przy... No nie, nie, one są członkami komisji. Jeżeli, a tam jest taka sytuacja mniej więcej w tej chwili, że większość tych ludzi to są właśnie dość radykalni działacze ze Śląska i oni taką propozycję przedstawili.
Ale ten Ruch Autonomii Śląska, ci radykalni działacze, o których pan mówi, są w koalicji w Sejmiku Śląskim z Platformą Obywatelską.
Natomiast, natomiast wydaje mi się, że to jest nie, niemożliwe.
Nie boi się pan takich ruchów separatystycznych?
Czy dzisiaj oni są w koalicji, tego w stu procentach nie wiem, w poprzednim rozdaniu byli, czy w tej chwili są, tego nie, nie dam za to głowy, to po prostu nie wiem na ten moment.
Są. Są.
W poprzednich kadencji tak było, natomiast wydawało mi się, że w tym razem nie są. To są też lokalne rozwiązania różnego rodzaju, które mogą być w poszczególnych województwach i tego Nie można zabronić ludziom, nie można zabronić ludziom, żeby uważali się za taką czy inną grupę. Inną kwestią już jest kwestia regulacji prawnych, prawda?
Regulacje prawne
Nikomu nie można narzucić, że ktoś jest Chińczykiem czy innym, jeżeli się uznajesz za kogo innego. To jest jego wewnętrzna sprawa. A więc natomiast dla, tej, dla, dla tych problemów śląskich, to może być temat odrębnej naszej rozmowy kiedyś, bo to jest rzeczywiście bardzo ciekawa sprawa, nieporównywalna do, do Kaszub i do Pomorza i wyłączenie tych dwóch spraw byłoby może nawet szkodliwe i dla sprawy kaszubskiej, dla śląskiej może tak, ponieważ Ślązacy, nasi koledzy ze Śląska trochę posiłkują się rozwiązaniami, które zostały wypracowane i przyjęte dla Kaszubów, ale jeszcze raz mówię, że to są dwie odrębne sprawy.
przyjęte dla Kaszubów. Mhm.
Kwestia języka kaszubskiego i to jest tych spraw, że nie chciałbym łączyć.
Czy ten, to, czy, czy, czyli, czyli ten, ten jak pisze, jak pisze Rzeczpospolita, ten przedwyborczy prezent nie przejdzie pana zdaniem?
Co więcej, nawet
Nie ma szans.
raczej nie ma możliwości i to nie jest ani prezent, ani nic, tylko dyskusja, która tam się odbywa.
Jeszcze, jeszcze chwilę, jeszcze chwilę o wyborach. Pan ponownie kandyduje do Senatu.
No tak, z taką otrzymałem.
Przejrzałem listę kandydatów do Senatu, panie senatorze. Wśród kandydatów Platformy Obywatelskiej do Senatu w obu okręgach na Pomorzu nie ma kobiet. Dlaczego? Parytet nie obowiązuje?
Obowiązuje parytet, ale na listach do parlamentu, czyli do Sejmu i Senatu jest naprawdę do Sejmu, a to jest jeden parlament, Sejm i Senat, więc oczywiście prawdopodobnie nie było pań, które byłyby zdeterminowane, żeby wystartować.
Ale? Ale do Senatu. Co jest z kobietami do Senatu? Żeby wy walczyć z wami?
Nie, nie, to nie jest kwestia walki. Ja nawet sam zadeklarowałem, że jeżeli jest jakaś inna osoba młodsza, może bardziej dynamiczna i lepiej rozumiejąca sprawy polityki, to ja bardzo chętnie zrezygnuję. Nawet jeszcze dzisiaj to mogę tą sprawę powtórzyć, ale rzeczywiście do Senatu, nawet jeżeli, bo przecież nastąpiła rezygnacja i pana profesora i senatora Edmunda Wittbrodta, no bardzo tutaj aktywnego w sprawach e, europejskich, polskich i kaszubskich i pomorskich, wiadomo, z różnych spraw i, i rektor Politechniki.
Tak. Co z tymi kobietami?
I on zrezygnował i, mm, i też nie było jakby chętnej pani, która by, chętnej, tak mówię wprost, która by chciała o to miejsce zawalczyć, a myśmy szukali i zastanawiali się, kto mógłby to zrobić. Jednak myślę, że te panie y, bardzo aktywne, to są na listach poselskich i to chyba też dobrze. Natomiast w samym Senacie jest sporo kobiet wynikające natomiast dla, o województwie pomorskim pan mówi.
A ja mówię na razie, ja mówię na razie o kandydatach i w województwie pomorskim.
No, jeżeli pan redaktor miałby jakiś pomysł, może tutaj siedząca obok nas pani redaktor chciałaby także zastartować.
To nie moja rola. To nie moja rola. Na pewno nie chciałaby.
O, widzi pan, tutaj już pani redaktor też kręci głową, ale to jest, no, musiałaby zmienić swoją, że tak powiem, zatrudnienie i przejść do polityki.
Na pewno by nie chciała. Mieszanie polityki z dziennikarstwem jest, jest yy, głupotą.
Senat to jest taki trochę stojący organ ponad takimi doraźnymi sporami politycznymi, więc może by idealnie się pani nadawała. Więc może byśmy jeszcze, sprawa nie jest zamknięta i definitywnie, i może byśmy tutaj zmienili.
Panie senatorze, proszę mi uwierzyć, Magdy Szpiner nie uda się skaptować do takich, do takich rzeczy.
Może pani redaktor by za mnie wystartowała. A tego, a dla, widzi pan, jaki pan jest jednak seksistowsko się zachowuje, bo pan redaktor podejmuje decyzję za panią redaktor.
Nie, nie, ja po prostu ją, ja po prostu Magdę znam i ja prowadzę tę rozmowę.
Czy moglibyśmy głos pani redaktor Magdy Szpiner zapytać o to?
Dziękuję bardzo. Na zakończenie, po rozmowie kontrolowanej, w takim razie w nagrodę także kobieta, bo będzie Krystyna Stańko z kaszubskimi nutami.
Pan i tak, i tak.
Fantastyczny utwór w wykonaniu Krystyny Stańko w nowej interpretacji. Ja już panu dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Do widzenia, do usłyszenia.
Rozmowa kontrolowana.
Naszym
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.